Się na mnie nie rzuciłeś. Dobry wieczór, jesteście tam wszyscy. Witam bardzo serdecznie. Dzisiejszy temat to Super Gary, gotuj z Bosacką. Otóż 7 lutego o godzinie 11:30 albo 35, bo to będzie tak różnie, ale tuż po pytaniu na śniadanie to łatwo zapamiętać. W telewizyjnej dwójce rusza mój nowy program, który nazywa się Super Gary, gotuj z Bosacką. Ale tak naprawdę to będzie też program o robieniu zakupów spożywczych. Oczywiście nie byłabym sobą. Czytaniu etykiet, sprawdzaniu zawartości lodówek, rodzin, do których przybywam. No właśnie. Nie jest to program, w którym występuję sama. Nie jest to program reżyserowany i nagrywany. Jest to program, dobry wieczór Pani Natalio, jest to program typu reality show. I muszę powiedzieć, że po raz pierwszy mam do czynienia z taką formułą i wydaje mi się, że to będzie bardzo ciekawe doświadczenie i dla mnie jest na pewno bardzo ciekawe doświadczenie, bo już jestem po nagraniu kilku odcinków z całą ekipą i też będzie, myślę, że ciekawsze dla widzów, dlatego że bardziej dynamiczne. Więc jeśli macie jakieś pytania dotyczące tego programu, to zapraszam bardzo serdecznie. Jestem tutaj właśnie w tym okienku, żeby Wam o tym programie opowiedzieć. Zacznę od tego, że on troszkę czasu potrzebował, zanim wystartował, czyli można powiedzieć, że poród trwał dosyć długo, czy ta ciąża, czy ten okres właśnie dopracowywania szczegółów.
Ponieważ ja do Telewizji Polskiej przeszłam w listopadzie 2024 roku, no więc już tam troszeczkę się zadomowiłam. Prowadzę w TVP3 Warszawa razem z Andrzejem Sołtysikiem, którego serdecznie pozdrawiam, strasznie fajnym facetem, fajnym prowadzącym i fajnym kolegą. Taki program Dobrego Dnia. To jest taka mazowiecka popołudniówka, można to tak nazwać. Jestem też w Pytaniu na śniadanie częstym gościem i prowadzę teraz w TVP Info program Info Senior, który zaczął się od tego, że najpierw był program Drugie Śniadanie właśnie dla seniorów, a teraz jesteśmy w ramach TVP Info, więc trochę tych programów mam za sobą. Nauczyłam się przez ten czas pracy w TVP prowadzenia programów na żywo. Myślę, że to już w tej chwili wychodzi mi na tyle stabilnie, że nie mam zbyt wielkiej tremy przed poprowadzeniem programu na żywo, ale to jednak taki własny program na głównej antenie, na antenie programu drugiego Telewizji Polskiej, tuż po Pytaniu na śniadanie, przypominam 7 lutego, Super Gary Gotuj z Bosacką. Jest to jakieś nowe doświadczenie. Program jest fajny bardzo. Muszę powiedzieć, że nie spodziewałam się, że będzie aż tak fajnie. Jest jakaś taka dobra energia, która bije z tego programu. Bardzo dobrze dobrane są rodziny, dlatego całej ekipie bardzo dziękuję. Edycie, też reżyserce castingu, ale przede wszystkim reżyserowi Piotrowi Porajowi Poleskiemu, to jest sława polskiej telewizji. Człowiek, który stoi za Sanatorium Miłości, które wymyślił i zrealizował, który robi Podróż za jeden uśmiech, od wielu, wielu lat Operację Zdrowie, więc to Piotrek się ze mną skontaktował i zaproponował właśnie ten format. A mi on się bardzo spodobał, ponieważ ja bardzo lubię i kontakt z ludźmi, i poznawanie nowych ludzi, i rozmawianie z nimi, i taką bezpośrednią interakcję, ale jednocześnie nadal pozostaję w tej swojej roli edukacyjnej i rzeczywiście te rodziny, które odwiedziłam, miały swoje zdrowotno, no może zdrowotno to za dużo, bo ja nie wchodzę w zdrowotne szczegóły, nie jestem lekarzem, ale takie żywieniowo, o lepsze słowo, żywieniowo, zakupowo, kulinarne problemiki. Pierwsza rodzina to rodzina państwa Musów z Otwocka. Strasznie fajni ludzie, energetyczni i energiczni, tacy lubiący siebie bardzo i kochający, taka kochająca rodzina z dwójką dzieci, Faris i Aisha. Pani Małgosia i jej mąż Buhari, rodzina mieszana, rodzina polsko-nigeryjska, gdzie mama wegetarianka, reszta rodziny lubi mięso.
gdzie te tradycje nigeryjskie Buhari, czy jak mówią o nim, to było ujmujące, Buhariś, to też usłyszycie w programie, jak pięknie dzieci mówią Buhariś. Buhariś z kolei lubi mocno przyprawione jedzenie. No i jak tu pogodzić te wszystkie smaki na jednym stole, a jeszcze właśnie te tradycje polskie i nigeryjskie. Program wygląda tak, że ja po prostu przybywam do tych rodzin i do momentu, kiedy zapukam do ich drzwi, właściwie się ani razu nie widzimy, więc to jest rzeczywiście takie naturalne i bardzo reality. Trochę o nich wiem w jakim wieku są dzieci, jak mniej więcej gdzie mieszkają, jaką są rodziną, ile mają lat, takie podstawowe rzeczy. Trochę też o tych kulinarnych smakach. Widzę zawartość ich lodówki już wcześniej mam na zdjęciu, ale właściwie to jest wszystko. I wchodzę z pewnym planem, z pewnym pomysłem. Pierwszego dnia rodzina zawsze przejmuje mnie swoim ulubionym posiłkiem. Są to bardzo różne rzeczy. Staramy się nie wprowadzać takiej atmosfery ani terroru, ani hejtu, ani takiego wytykania palcami. Ten program ma bardzo sympatyczną narrację, jest taki ciepły, jest bardzo rodzinny, bo przecież w każdej rodzinie zdarzają się błędy żywieniowe i nie chodzi o to, żebyśmy byli perfekcjonistami, żebyśmy jedli tylko śruta i borówki i uważali cały czas na ten swój talerz, bo każdemu z nas zdarza się zgrzeszyć. Niech ten, kto nie zgrzeszy kulinarnie, nigdy niech pierwszy rzuci kamieniem, więc każdy ma swoje kulinarne grzeszki. Więc zachęcamy te rodziny do takiego wybrania tych potraw, które są rzeczywiście ich ulubionymi i takimi no, rodzinnymi, można powiedzieć. Oni rzeczywiście razem przygotowują, wszyscy razem ten posiłek dla mnie. Przy okazji jest kupa śmiechu, oczywiście też zdarzają się różne wydarzenia nieoczekiwane, typu zacięty palec, dzik, który pojawia się na posesji, bo akurat państwo Musa mieszkają w Otwocku, a w Otwocku, jak wiadomo, Otwock słynie z lasów i słynie z sosen kandelabrowych, przepięknych, wspaniałych. No po prostu mieszkają dziki również w w otoczeniu. No i zastanawiałam się nad tą moją rolą, kiedy ciepli, mili, kochani ludzie otwierają drzwi swojego domu dla mnie i co ja wtedy mogę powiedzieć, jak na przykład ten posiłek nie będzie mi smakował. Jak ja powinnam się zachować, jeśli ten posiłek będzie niesmaczny, za tłusty, za słodki, <laughs> przypalony, <laughs> mogą się zdarzyć różne rzeczy, z proszku na przykład, albo z kostki rosołowej, ale znalazłam na to sposób i prowadzę ten program na wesoło bardzo, to znaczy wszystko, co powinno paść, wszystkie uwagi, ta cała część edukacyjna, te informacje, to tłumaczenie rzeczywiście jest w programie, natomiast nie ma tam takiego hejtu, nie ma absolutnie rzucania patelniami, nie ma wyśmiewania się, nie ma takich jakichś krzyków, tego typu rzeczy na pewno nie. Nikt tam nie płacze, wręcz przeciwnie, cały czas się śmiejemy. To znaczy rzeczywiście dawno nie widziałam takiego programu, który byłby tak energetyczny, bo bardzo dobrze są w supergarach uchwycone interakcje nie tylko moje z rodziną, ale też pomiędzy domownikami. No oczywiście stała walka i wojna pomiędzy rodzeństwem to już jest klasyk właściwie każdego domu, nie tylko polskiego, polsko-nigeryjskiego również. Więc są tam naprawdę zabawne, zabawne sytuacje i dużo, dużo radości, dużo śmiechu. No bardzo jestem ciekawa. Zobaczcie, obejrzyjcie. 7 lutego zachęcam bardzo serdecznie Super Gary w TVP2. Mam nadzieję też, że się Państwo będziecie zgłaszać sami, bo to jest program bardzo sympatyczny, też bardzo przyjazny. Jestem przekonana i pełna nadziei, no może nie, odwrotnie, wróć. Jestem pełna nadziei, że będą następne sezony. W przyszłym tygodniu jedziemy całą ekipą na Podlasie. Ekipa jest bardzo zgrana, zawodowa. Po raz pierwszy pracuję z tą ekipą, ale muszę powiedzieć, że pracuje mi się wyśmienicie, naprawdę profesjonaliści, chociaż praca jest trudna, bo wstajemy wszyscy bardzo wcześnie rano i kończymy późno wieczorem i mnóstwo rzeczy się na planie dzieje. My autentycznie jesteśmy w domach, jesteśmy w mieszkaniach, my tam nic nie zmieniamy, nie malujemy ścian, nie przygotowujemy wszystkiego pod telewizję, tylko jest tak, jak ten dom zastaliśmy, tę daną rodzinę, więc rzeczywiście No, jestem ciekawa, czy Państwu będzie się ten program podobał. Ja chyba jeszcze nie widziałam takiego reality show właśnie kulinarno-zakupowo, zdrowotnego, można powiedzieć, w telewizji żadnej polskiej. Jest Magda Gessler oczywiście z Kuchennymi Rewolucjami. To już jest 20 czy 21 sezon, za chwilę będzie. Magda jest mistrzynią w swojej klasie, jeśli chodzi o restauracje i restauratorów. Natomiast tutaj ja jestem bliżej takich normalnych polskich rodzin, bo sama też jestem normalna i sama też mam rodzinę, więc bardziej jest to, przede wszystkim jest to właśnie o tych naszych codziennych wyborach, codziennych zakupach spożywczych i codziennych wyborach, jeśli chodzi o to, co kładziemy na talerz. No więc bardzo mnie ciekawi, czy macie jakieś pytania, czy będziecie oglądać przynajmniej ten pierwszy odcinek, no i też uwagi wszystkie bardzo chętnie wysłuchamy razem z całą ekipą, no bo dopiero zaczynamy, to będzie pierwszy sezon i totalna premiera, więc wszyscy się zastanawiamy, czy to jest dobry kierunek, natomiast no, już można powiedzieć, że jakaś taka kolaudacja w TVP się odbyła i są oczywiście uwagi, takie uwagi techniczne, to trzeba wyciąć, tam trzeba dodać, to krócej, to dłużej, to muzyka, to coś tam, ale myślę, że odbiór jest bardzo dobry tego programu i sama też nie spodziewałam się, że będzie tak przyjemnie, bo jest to naprawdę przyjemny program, tak myślę. 7 lutego w sobotę po pytaniu na śniadanie Super Gary. Patrzę, czy jeszcze mam mówić. Kochanie, która jest godzina? Bo ja tu nie widzę.
15.
O, 15 minut już gadam i to może chyba byłoby na tyle. Co jeszcze mogę powiedzieć, że ze swojej strony oczywiście będę starała się jak najwięcej zmieścić tam porad takich dotyczących i przechowywania żywności, i kupowania żywności, i czytania etykiet, i wybierania produktów. Na pewno będzie to zintensyfikowane, mogę tak powiedzieć. Ale rzeczywiście ten taki pomysł na to, żeby to była autentyczna wizyta w domu autentycznej rodziny, która dzieli się ze mną różnymi swoimi troskami, swoimi niepokojami, ale też swoimi ulubionymi smakami, bo na przykład Faris nie do końca dał się przekonać. Faris ma 17 lat, zrobił dla mnie kotleta schabowego obtaczanego w chipsach paprykowych. I jak ja powiedziałam, że tu chipsy paprykowe są smażone i są smażone w tłuszczu, a potem smażymy jeszcze raz, bo panierujemy kotlet schabowy i smażymy go jeszcze raz, czyli dwukrotne smażenie mamy tutaj, czyli jakby takie no, jeszcze bardziej mamy przetworzone jedzenie, to Faris na sam koniec programu powiedział, że on się ze mną nie zgadza, że każdy ma swoje smaki i on pozostanie przy swoim. No, tak też bywa. Ja nie jestem tutaj jakimś sędzią ani policjantem, nie będę przecież tej rodziny pilnować, ale też udało nam się połączyć na stole dzięki moim przepisom, które oczywiście specjalnie dla tej rodziny wymyśliłam, tę tradycję i polską, i nigeryjską. Tam w Nigerii jada się bardzo fajną potrawę, taki aromatyczny, z sosem pomidorowym i z warzywami, z różnymi przyprawami, ale też nierzadko z dodatkiem mięsa albo ryby. Jollof rice to jest taki ryż właśnie w czerwonym, zawiesistym sosie pomidorowym i to jest naprawdę pyszne, więc zrobiliśmy taki ryż bez mięsa, ale za to też dodaliśmy po bokach, żeby mama Małgosia mogła zjeść swoją potrawę bezmięsną, taką naprawdę bogatą w warzywa, bogatą w przyprawy, tam jeszcze był imbir, był czosnek, było dużo aromatu, była natka pietruszki, a podałam to również wszyscy, bo wszyscy gotowaliśmy całą rodziną, z polską kiełbasą, bardzo dobrej jakości, bez konserwantów, 100% mięsa z szynki, z taką kiełbasą linii 0E, to jest linia JBB, Bałdyga. Naprawdę bardzo dobre mają te wędliny, za chwilę one też się pojawią na rynku. No i fajne też jest to, że ta rodzina spotyka się w kuchni, że spędza ze sobą całe 2 dni, bo rzeczywiście zdjęcia trwają 2 dni. Jeśli jedziemy gdzieś w podróż w Polskę, to troszeczkę dłużej czasem może się zdarzyć, ale zwykle są to 2 dni zdjęciowe, więc to też jest ten taki czas dla rodziny, gdzie oni sprawdzają też siebie i przed kamerami, i dużo czasu spędzają razem, no bo nigdy przecież nie spędzają aż tyle czasu razem od rana do wieczora we czwórkę, prawda, razem. No i to, że wspólnie gotują, że wspólnie pichcą, że wspólnie sobie, że pomagają sobie w tej kuchni, to też jest właśnie taki rodzinny czas, który jest absolutnie bezcenny. Bardzo jestem ciekawa, jak ten program zostanie odebrany. Jeszcze raz przypominam, Super Gary, tak to się nazywa, Gotuj z Bosacką.
7 lutego, czyli nie w tę sobotę, która będzie, bo w tę sobotę będzie 31 stycznia, ale 7 lutego, to już właściwie za chwilę, w telewizyjnej dwójce tuż po pytaniu na śniadanie. Dawajcie znać, co sądzicie, czy macie jakieś pytania, a jak już zdarzy Wam się obejrzeć, to po prostu poproszę o recenzję, poprosimy razem z całym zespołem o recenzję, czy program się podobał. Bardzo dziękuję jeszcze raz całej ekipie, wszystkim, którzy dobrym duchom ze strony TVP, które stały za tym pomysłem, które przyczyniły się do tego, żeby ten program powstał. No i zobaczymy, co to będzie. Ahoj, przygodo najsmaczniejsza. Do zobaczenia.